8 lat temu zmarł Zbigniew Wodecki. Jego biografia wciąż skrywa sekrety. Zbigniew Wodecki zmarł 22 maja 2017 roku, w trakcie jubileuszowej trasy koncertowej z okazji 40-lecia kariery. Kilka tygodni przed planowaną operacją zamówił u Jacka Cygana tekst do nowej piosenki. Już nie zdążył jej zaśpiewać. Zbigniew Wodecki wiosną 2017 roku świętował 40-lecie swojej pracy artystycznej. Wybitny wokalista, kompozytor i multiinstrumentalista przeżywał właśnie renesans swojej sławy, po wydaniu bijącego rekordy popularności albumu nagranego z Mitch i Mitch. W trakcie jubileuszowej trasy koncertowej udał się do szpitala na zaplanowaną operację wszczepienia bypassów. 3 dni po operacji przeszedł udar mózgu. Zmarł 22 maja 2017 roku. Mija 7. Rocznica śmierci Zbigniewa Wodeckiego. Jeszcze przed pogrzebem artysty jego przyjaciele w porozumieniu z rodziną umówili się, że dokończą rozpoczęty przez niego jubileusz. Kilka tygodni wcześniej Wodecki zamówił u Jacka Cygana tekst do skomponowanej przez siebie piosenki. Nie zdążył jej zaśpiewać, jednak dzięki możliwościom techniki komputerowej w utworze rozbrzmiewa jego głos. Po śmierci artysty, 3 spośród jego płyt znalazły się na szczycie list najlepiej sprzedających się albumów. Dwie z nich, 1976, A Space Odyssey nagrana z Mitch i Mitch oraz Złota Kolekcja Zacznij od Bacha pokryły się platyną, a trzecia uzyskała status złotej płyty. Jak tłumaczyła wtedy w rozmowie z Faktem Katarzyna Wodecka-Stubbs, która przejęła prowadzenie Fundacji imienia Zbigniewa Wodeckiego. Był artystą wszechstronnym, nie tylko śpiewał, ale też tworzył muzykę teatralną, oratoria, komponował utwory jazzowe, brał udział w dziesiątkach festiwali różnego typu. Pamięć o Zbigniewie Wodeckim wciąż jest żywa. Córka i żona artysty dbają o to, by pamięć o nim przetrwała. Dzięki ich staraniom skwer na krakowskich Plantach otrzymał imię zmarłego artysty, Poczta Polska wydała pamiątkowy znaczek, a Wodecki Twist Festival odbywał się co roku w Krakowie.
Mogłoby się wydawać, że o życiu i osobowości Zbigniewa Wodeckiego wiadomo już wszystko, w jakich okolicznościach poznał ukochaną żonę, która z czasem stała się pierwszą i najważniejszą recenzentką jego twórczości. Wszyscy wiedzą, że Wojciech Młynarski napisał tekst Lubię wracać tam, gdzie byłem na podstawie obserwacji domu Wodeckich i atmosfery w nim panującej. A nawet, że ulubioną potrawą muzyka był rosół. Jednak, jak się okazuje, życie Wodeckiego było tak barwne i urozmaicone, że 8 lat po jego śmierci wciąż wychodzą na jaw nowe, zabawne wspomnienia. Na jaw wychodzą wciąż nowe anegdoty z życia Wodeckiego. Zbigniew Wodecki był człowiekiem niezwykle aktywnym. Lubił pozostawać w ciągłym ruchu, bez przerwy kursował między rodzinnym Krakowem i Warszawą, gdzie miał koncerty i nagrania do Tańca z Gwiazdami oraz Twojej Drogi do Gwiazd. Jak żartował, urlop ma tylko wtedy, gdy stoi w korku na szosie. Lubił też naśmiewać się ze swojego wieku. Jak tłumaczył, cytowany przez Plejadę, trzyma mnie adrenalina, która wydziela się przy każdym występie. Ona powoduje, że mam 60 lat, a wyglądam na 59. Był też znany z przywiązania do swojego wizerunku, zwłaszcza bujnej czupryny, z która się dumnie obnosił. Tylko raz porwał się na eksperyment. Za namową Krystyny Sienkiewicz zafundował sobie pasemka. Po wyjściu od fryzjera nikt go nie poznał. Wodecki wyciągnął wnioski. Jak zapowiedział, już nigdy nie zmieni fryzury. Jak tłumaczył, cytowany przez Plejadę, mnie się to zwyczajnie nie opłaca, a na ponowne zrobienie kariery jest już niestety trochę